Na którą masz do pracy? Nie chodzę do pracy, ziomuś. Sorry, Twitch Administration. I didn't... No nie, jeszcze rozlałem sobie... <laughs> Rozlałem sobie, kurwa. Saldo Bolt. Minus 6 zł. Jaki broker giga. Damn. 30 minut 11 zł? Nie, na minutę. Ja nie chcę więcej. 25 zł mam zapłacić za co, kurwa? Dobra, zapłacę, ale mam nadzieję, że mi to oddacie. Pamiętaj, chodnikiem i na pasach. Chłopie, ty masz kredyt w Bolcie. <laughs> Oho, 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 oho. Oj, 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 kurwa, kurwa, ja nie mam hamulca. Ja nie mam hamulca, ja nie mam hamulca, ja nie mam hamulca. O kurwa. Ej, się wyjebałem. Ej, ale się wykurwiłem. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Pokażę wam, jak się jest prawdziwym, kurwa, drillowcem z Poznania, dobra? Dobra? Kurwa! Ja pierdolę, ja pierdolę. Kartą będzie. A damy radę zrobić 150? Nie? No dobra, to kartą już. Trochę trzeba aury nafarmić, tak? Teraz idę powoli. Nie wszyscy wiedzą, że kupiłem nowe głośniki. Nie wszyscy wiedzą. Jak ja tą bułkę rozjebię? Dobra, kurwa. Dobra. Śrubokrętem też się da, tak? Proszę, żeby był proof. Żeby był proof, że śrubokrętem też się da. Jak nie macie noża, tak się proszę posługiwać. A jaki on ma wyjebany kapelusz, kurwa. Oj, o kurwa, burza idzie, czekajcie, zamknę okno. Kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, <laughs> mać, będzie padać.
Brudasek w wielkim mieście.
Szef. 3 złote. Cześć, stoję już przed drzwiami z gotową umową o pracę dla ciebie jutro na 6 rano, pierwszy dzień na 10 godzin do roboty.
Nie wejdziesz tu. Nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu. Więc na luzie.
Pracodawca. 10 złotych. Praca, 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 weź się za pracę, praca, praca, praca.
Ej! Ej, nie mów tak, nie mów tak, ej! Ej, co to było?
Nie. Tak?
Amazonka? Amazonka to jest dżungla.
Mra. 1000 złotych.
Dżungla, gdzie ona się znajduje?
Nie bawisz mnie, bo jesteś New Gen Streamer
W Afryce.
Co łączyło Hamleta i Szekspira?
USA Web Emi, ale jesteś grinder, powodzenia.
Co kurwa? Co kurwa? Jo, dzięki! Dzięki merghani! Jo, dzięki mordzia! Ja pierdolę! Ej, Kubuś, W Kubuś, nie? Dziękuję bardzo. Dzięki kurwa, biegu. Ej. Nie wiem kto to, ale szaro dla wariata. O kurwa, Bandura do mnie napisał, kiedy dzień z banditem.
Uuu, banger.
Widać to?
Banger.
Kiedy dzień z banditem? Okej, dobra.
Ale co, macie jakieś plany nad Wartą? Czy idziecie do znajomych, czy we dwójkę idziecie?
Nie, idziemy sobie.
Kodak Black!
Tylko nie wiem, czy my wejdziemy ogólnie z Rickiem do tego.
Co? Ej, nie mów tak, nie mów tak! Ej! No.
Tak. Chodźcie, chodźcie, come on.
Let's go, let's go.
Come on.
Zostańmy tak po środku, nie wiem, jakoś tak o. Tak o? Pasi? Super.
Elegancko, będzie na ścianę.
Dobra, numer twój, tak czy jak?
Kurwa, tego nie pokazuję, bo zaraz znowu będzie git.
Какие-то популярные, мы их не знаем.
Gad...
Patrz to!
Oj, oj, oj!
Yeah! Okej. Dwa, dobra.
Na Twitchu, na Twitchu, na Twitchu. <laughs> O! Pokaż to, pokaż to.
Pokaż, masz to.
Офигеть!
I robimy mixtape, człowieku.
Ty, ale ja ci dam klucze, bo mi luźno wypadną z dresów, masz. I robimy...
Ty kurwa dostałeś klucze do miasta? <laughs> Co to kurwa jest, ty? Kto takie klucze ma?
To... Co jest kurwa?
Ty Co jest?
Co? Co?
Ej, ta Maryna kurwa się jak chuj.
Ej, chcesz takie triki? Wystarczy mieć to. <laughs> Ja pierdolę. Gdzie to jest?
Ej, dobra, nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, gdzie to jest.
A na pewno to było ten lokal?
Czad, znalazłem perfumy w toalecie.
Daj mi też, daj mi też, daj mi też. Bo ja cię się nie psikałem, kurwa, lekko.
<laughs> Yes, sir! Uuu! O, czek.
O, super kobieta. Ja jestem Oti sam. No, no, no. Yeah.
Ona pyta, co to za ciuch. Mówię, Skadi.
<laughs>
Ona pyta, sprawy.
Mami, yeah.
Ona cię pyta, kupię tu repkę. Mówię, bez sprawy.
Buddy, okay.
Ona pyta, czy zabiorę do Wawy.
Aha.
Ej. Ona chce pić Starbucks i jeść kraby.
Kraby.
Ona chce jeść kraby.
Kraby.
Ona chce jeść kraby.
Kraby.
Suko, mówię, bez sprawy.
Yeah.
Jak Pussy Pro, wjeżdżam w beat.
Beat.
Złoty łańcuch Skadi na mi.
Z katanami.
Mi. Skadi on me.
Z katanami.
Me. Nowe pokolenie Polski dziwki.
Yeah. Yeah.
Ej, Maharadża, dziwko Anglik. To może być dobre, poczekajcie, zobaczymy, czy mam paprykarz. Chodźcie. Zobaczymy, czy jest paprykarz. Lodówka prezentuje się tak o po całym machatonie. Nie ma w niej totalnie kurwa nic. Are you serious right now, bro? Ej, patrzcie to, przyszła mi dzisiaj pizza. Pizza szefowska. Dziękuję bardzo, widzowie wysłali mi pizzę. Uuuuhuhu. Dobra, zabieramy się za test. Zabieramy się za test. They call me Francesco, though.
Nadia. 3 złote. Hej piękny, nie chcesz ze mną iść do pracy?
Ej, no! Ej, nie, nie, nie! Rozjebałem fotel.
Cepekst. 3 złote. Praca to życie, nie żadna kara.
Ciu. Pierwsza próba backflipa w życiu. <laughs> O kurwa! Ej, wszystko git? Ej, Richmond! Halo, Richmond!
Straciłem. Ej, nie oddychałem przez chwilę.
Co?
Ej, zemdlałem w locie. Ej, zemdlałem.
Co kurwa?
Zemdlałem w locie.
Jak zemdlałeś? Co?
Ej, zemdlałem w locie.
Jak zemdlałeś w locie?
Ej, zemdlałem.
Co?
Zemdlałem w locie, kurwa. Ej, mam mroczki przed oczami, kurwa. Ej, dobra.
Co?
Mam mroczki przed oczami.
Co kurwa? Usiądź se, usiądź se, usiądź se.
Dobra. O kurwa. Do domu Saigon. Maharadza. Dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Tak, wjeżdżać?
No nie ma ich w domu, dawaj, wjeżdżamy do domu Saigon. Dobra, jak przyjedzie auto, jak przyjedzie auto.
Poczekaj, Włam do domu Saigon, czat, włam do domu Saigon.
Dobra.
Come on, come on, come on, Riczi. Come on, dawaj. Dawaj, dawaj, włam do domu Saigon. Ej, Richmond!
I kurwa, trąby, trąby. O, szybciej. Ej, policja, policja.
O.
No nie wiem, co oni robią, co to zapierdol. Jest to jakaś piłka?
Chyba się nie skapną, nie?
Ej, bez twarzy, bez twarzy, żeby nie było widać w razie czego.
Chyba się nie skapną, nie skapną się.
No chyba nie, chyba nie.
Kurwa, nierówno to swoje.
Dawaj, dawaj.
Ej, czemu ty się, chłopie? Ej, gdzie jest telefon? Tu. O kurwa, Riczi. <laughs> Ej, co jest? Jak ty to robisz?
Wow, o kurwa, ty. W UFC trochę chyba ten, nie?
Ej, Richmond! Richmond! Ej, dobra, Richmond wie, że są dziewczyny na streamie, no.
Ja myślę, że Riczi by mnie najebał.
Ale on ćwiczy coś.
No widzę, widzę.
Ej, Riczi, kurwa, dobra. Ja pierdolę. I masz swoją aurę, co nafarmiłeś, kurwa. Oj. Ale fajnie, nie?
Ej, kurwa, w końcu ciepło, nie?
22 te no. Ale fajnie. Ej.
I teraz patelka. Patelka pod to. Tu, no. Już się
Jeśli ktoś dzisiaj będzie pytał, co trzyma mnie w energii, żeby świrować z banditem cały dzień na mieście, jest to pierdolony dzik WK. Yes, sir. Na Twitchery dzisiaj pomaga mi stać na nogi, żebym kurwa latał po ulicach. Jak pies pyta, nic nie wiem, kartel jest jeden. Ja pierdolę, jak tu jebie, kurwa.
Co tu kurwa jest? Jak tu kurwi?
Musisz tak od razu?
Ale ty jesteś pierdolnięty?
Co?
Że tu jebie kurwa żulem kurwa, śmieci nie... No kurwa śmieci... No nie, to jesteś pierdolnięty, nie? Czy ty wiesz, jak tu kurwi?
No ale... Ale to co, miałem udawać przed tobą czyściocha?
No ale to musi... Ty sprowadzasz tu dziewczyny?
Nie.
A bezdomnych?
Nie.
Ty dzielisz to z kimś kurwa? Gdzieś tu kurwa i leży jakiś kurwa pan kurwa jakiś czy co? Czy tu tak kurwa jebie śmieciami, że chuj. Zapierdalaj ze śmieciami, ja tu nie będę siedział. Nie, wsadź cały łeb.
No kurwa, no źle nie śmierdzi, no bez przesady.
Ty jesteś...
Za kary macha wącha pachnie.
Zetnie to jajko i...
Przysięgam, rozkurwiłbym ci tu dzisiaj wszystko siekierą, wszystko bym ci kupił nowe, nie?
To rozkur, kurwa. Gdzie jest ta siekiera, kurwa? Gdzie jest ta siekierę?
Surrender. 10 złotych.
Masz? Nie mam, kurwa.
Macha, nie zapomnij o przyprawie ze świeżego tosta.
Oj, dobra, kurwa, no, już rozkurwiać? Co? Kurwa, dawaj.
A możesz?
Co? Zapłaciłem 1800 kaucji, chuj stąd. Oj, dobra, ale nie będę miał na czym siedzieć. Kurwa, rozjebałem się tak.
Job stop.
Dobra. Co ty, kurwa, kichnęłeś mi na ten?
Job stop, job stop.
Ej, no kurwa.
No spokojnie. To coś to brzydka?
Taka o.
Ja dałem za nią rok tego mieszkania tutaj, kurwa.
No i co, że tyle za nią dałeś, ale jest chujowo.
Czemu jest chujowa?
No nie wiem, no może tobie siedzi, no mi nie. No.
Ale zobacz, jak ty wyglądasz.
Jak?
No nie pasuje ci, bo wyglądasz jak aktywistka, kurwa. Te co się co malują obrazy w tej koszulce. <laughs> Lesbijka, kurwa, stary. I to z ryja dodatkowo też.
A mogę paragon, żebym ja tu przyszedł, potem mi zwrócił to? Bo on mi to kupuje na streamie, ale wiesz, ja potem sobie przyjdę i to zwrócę, będę miał siano.
Nie, nie.
Bezrobotny, ale obrotny, nie?
Znasz, pamiętasz naszą wersję?
Jak on?
Odświeżonego box stopu?
Jab!
Stop!
Let's go!
Wypowiedzenie, kurwa, co jest?
Yeah!
Ej, nie
Dzięki.
Broke boy, broke boy, broke boy!
Niemożliwe, niemożliwe.
To ja zapłacę.
Nie, nie.
No, halo?
Hejka.
No, co tam?
No słuchaj, no sorry, że się nie odzywałam, ale byłam zajęta, wiesz, trzeba było sobie poukładać różne rzeczy.
Ale ja się odzywałem do ciebie 2 lata temu i co, zajęta byłaś?
Ale stęskniłam się ciebie.
Teraz ja jestem zajęty, spierdalaj!
Hell yeah. W. On jak Pirlo wygląda.
I zaczął wbijać, wbijać. Nie, to Pirlo wygląda jak Riczi. Richmond!
Ej!
Je, je, je!
Siemano, kurwa!
W Riczi!
Siemano, bandura! Nie umiem cię poznać.
Nie, Riczi, nie, spokojnie, spokojnie.
Siema,
Spokojnie, musisz zejść, siema, siema.
Riczi! Riczi! To w sumie to ty mu kupiłeś.
Jedziesz.
Kurwa, dzięki wielkie.
Ściągaj to, dawaj, zakładaj od razu!
Chłopie.
Naprawdę, bardzo mi miło.
No.
Jak wygląda? Dojebanie, kurwa.
Dojebanie, człowieku!
Dzięki jeszcze raz.
Masz za robotę. Za ogród, masz za ogród, masz za...
Tak, nie no, gdzie? Nie, nie będę brał, nie, serio.
Kurwa, wiesz, bo cię rozpierdolę.
Jaki ogród, kurwa? Gdzie?
Uuu, W Riczi! Ogrodnik w końcu, kurwa, bezrobotny, ale obrotny.
Jest metka, kurwa, żeby kurwy widziały i to kosztowało.
Da. Ile to kosztowało, kurwa?
Ej, no homo. Zejdź z mojego mięsa, ja nie płacę atencji. No. No. I najgorsze, że... Co?
Co?
Białasie. No homo. Nie płacę atencji.
No homo.
Zejdź z mojego mięsa. Pozdro białasie, serce. Rzuć tym. Ej, piłko. Podaj. Ej!
Bezrobocie! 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 O, Tomek jestem, jak masz na imię?
Ja Madzia.
Madzia jesteś?
Tak.
Okej, moja ciocia ma na imię Madzia.
To fajnie.
A ile masz lat, Madzia?
15.
Kurwa, dawaj, dawaj plecak. Masz to wszystko. Masz tą myszkę, masz.
Tak, kurwa, IRL robimy się.
Ta na chuj mi to wszystko on nakupywał, kurwa. Po co to wszystko? Gdzie są jeszcze słuchawki? Tu masz słuchawki, kurwa, wypierdalaj stąd. Masz. I ty przyjdź z hajsem jak coś, dobra?
Gdzie?
No. A lody Łysego Pro? Nie ma. Czy jeszcze nie ma ich? Pro Pro?
Łysy pro, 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 coś takiego.
Lody Pro albo coś takiego. Nie ma? No dobra, to kartą będzie. Hermes miał ją 3 lata, ja miałem ją kolejne 3 lata. Dziwka, co się rozłączała na Hood Stories, intowało mi każdy kurwa shootout, który miałem na serwerze. Po prostu już chyba trzeba z nią skończyć, tak? No. No. Chce ktoś myszkę kupić? <coughs> Dobra, chuj z tą myszką. Yes, large fries. Okay, sir. Medium refill Coca-Cola. Okay, sir. You need to drive to the next window and pay for the order. Yes, sir. Thank you. Have a nice day.
Total it's gonna be $30. Słuchajcie, gdzie będę lecieć? Na pewno, jeśli się uda, wszystko jeśli wypali. Tylko pamiętajcie, nie ma co zapeszać, tak? Uderzamy. Nowy Jork, Nowy Jork, Nowy Jork, LA, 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 Arizona i Miami, i Miami. Jak kurwa pokazuje, że autobus odjechał, jak tu siedzę i nikogo nie było? A! Kurwa, ja siedzę na złym przystanku. Ja pierdolę. Dobra, jako pierwszy w historii, jako iż tego, że nie mam niestety w domu pralki, będę po prostu prał swoje bokserki we warcie. No bo niestety nie mam innego wyboru. Nie stać mnie na pralkę. Co, żeby to wyprać, to trzeba pewnie potrzeć o siebie, nie? Trzeba je trochę doczyścić, tak? O kurwa, telefon mi spadł. Maryśka! Pamiętasz, jak 2 lata temu mnie nie chciałaś? Patrz, co kurwa będę dzisiaj jadł. Patrz kurwa to. Widzisz to kurwa? Widzisz to kurwa, Maryśka? <laughs> I'm top in it. Kto będzie dzisiaj żar? Kto będzie dzisiaj żar, kurwa mać? Na pewno nie ty. Na pewno nie ty, dziewczyno. Ej, czemu jakiś chłop zlikował mój adres i napisał Złota 44, ostatnie piętro? Ej, ty jesteś rozjebany jakiś model, banujcie go! Test pierwszego tacosa w życiu. Z mortadelą, z makaronem, z serem i keczupem. Chłopaku! Ja pierdolę. Jesteś goatem. Jesteś goatem, chłopcze. Jesteś goatem, chłopcze. Jesteś goatem, chłopcze. Jesteś goatem.
No, ja się myję. I chodzę do pracy.
What the fuck? Nie będę z nim kurwa gadał. Ej!
I mnie nie ma. Komornik przyjdzie do mieszkania i mnie nie ma. Tak się będę chował przed pracodawcą. Haha. Tak się prezentuje lista słówek dla bandury. No homo. Nie jesteś homo, bez gejozy. Shit bussin'. Czyli, że coś jest dobre, tak? W jedzeniu. Aura 1000. Jeśli ktoś zrobił coś cool, coś dojebanego. Białasie, po prostu białasie. No taki ziomuś twój. Corny. Jeśli ktoś ci liże dupę albo siedzi na twoim mięsie. Tuf. Coś dojebanego. Piłka, hus, dziewczyny, dziewczyna. DRS, czyli na poważnie martwodupnie. Chopped, czyli na o, <laughs> chopped. Ktoś brzydki, ale jesteś chopped. Fine shit, ładna dziewucha. Gun, gunning, walenie konia. Airball, nietrafiony podryw. For real, fry, naprawdę. Zejdź mi z mięsa, czyli żeby ktoś się od ciebie odjebał. Na Boga, czyli jak komuś coś mówisz i jest to szczere i nie kłamiesz wtedy, tak? Ang, czyli taki boomer. Zesty, jeśli ktoś się zachowuje jak ciepluch. Kurwa, Rysiek poszedł do toalety, myślałem, że to on mi do kibla wszedł. Dobry. Ej!
No to było lekko odjebanej wody. Zajebiście.
Kurwa, zerwał, ale...
Chihuahua przy...
Puść mnie, kurwa!
Uspokój się, uspokój.
Rozjebę go! Rozjebę go, kurwa, puść!
Uspokój się już.
Masz szczęście, że mnie trzymali, kurwa. Masz szczęście, że mnie trzymali.
Uspokój się już. Uspokój się już.
Masz szczęście, że mnie trzymali, kurwa, kondonie.
Dobra, dobra. Produkcja, wyproście go, kurwa, ej. Dobra, kurwa.
Dobra, i co, jak się podobało?
I zatem...
Pizdę dostałeś, to.
Ej. Już uspokój się, kurwa.
Pozdrawiam muzykę TV z tego miejsca.
Ej, dobra!
Warszawa!
Stary, ze mnie mieli bekę w technikum w klasie mojej niektórzy i puszczali na przykład moje piosenki nauczycielom, kurwa, i wiesz, jakby...
To miałem to samo. Puszczali, stary, mnie nie było w szkole i moje TikToki, kurwa, pokazywali wychowawczyni. Przychodzę na drugi dzień do szkoły, stary, ja mówię tylko, no, Franek, widziałam twoje TikToki, widziałam coś tam w internecie i w ogóle, stary, nie? Ale fajne. Czyli jak będę szedł na przykład na strzelnicę, to robię to w ten sposób. A to tak chodzą te chłopaki z WK wyjebane na klacie, tak? Aha.
Co, nie mam wpływu na to, jak ty jesteś dobry, jak ty jesteś dobry, jak ty... A na co mam wpływ? Na co mam wpływ?
Na co?
Na to, czy dam z siebie 100%. Na to mam wpływ.
Na to mam wpływ.
Się poddać.
Nie mogę.
Ale mogę sobie przypomnieć, czego nie toleruję. A czego się tutaj nie toleruje?
A czego się tutaj nie toleruje?
Może was się zapytam.
Mhm, no kogo?
Kurestwa się nie toleruje tutaj.
Kurestwa się nie toleruje, co?
Tak?
<laughs> Mhm.
Bo kurwa zawsze kurwą będzie.
Kurwą będzie. Mhm.
I to mnie
Ostatni pokoik jeszcze. Co to kurwa chłopcze jest? Nie, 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 nie. My takich rzeczy nie popieramy, ziomuś. Ale fajny śmietnik. My takich rzeczy nie popieramy. My takich rzeczy totalnie nie popieramy. Nie, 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 nie. Bez kurwa takich.
No jak to jest z Metini, kurwa.
Z czego?
To jest, są takie TikToki jak... <laughs> Wpisz Metini na TikToku, proszę cię. <laughs> Zobaczę, ja ci kupuję taki łańcuch, nie? <laughs>
TikTok?
Taki kurwa dwukilogramowy łańcuch z Metini, kurwa.
Metini? O kurwa, <laughs> dobra!
Łańcuch dla Adama to jest łańcuch chyba 42 miliony. Nie zmieści się ani do naszego.